Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Mecz z Kotwicą rozpoczął się od punktów Rafała Bigusa, później przede wszystkim trafiali już gospodarze. Po inauguracyjnej odsłonie Śląsk prowadził 24-17. Trzeba pochwalić wrocławian za skuteczność. Ponad połowa oddanych rzutów znalazła bowiem drogę do kosza. Druga kwarta nie zmieniła obrazu. Dobrze grali gospodarze. Kotwica była zespołem gorszym. Szkoleniowiec Śląska Jerzy Chudeusz szybko wprowadził na parkiet najmłodszego w zespole Maksyma Kulona. Nawet z Młokosem w rywalizacji przewaga Śląska rosła. Kwartę numer 2 wrocławianie wygrali punktem. Kolejna odsłona meczu była pieczątką do ostatecznego sukcesu. Dobrze zagrali szczególnie podkoszowi Radosław Hyży i Paul Miller. Kwarta skończyła się skutecznym rzutem za 3 Dominika Johnsona. Gospodarze prowadzili 73-60. Ostatnia część spotkania to oczekiwanie na końcową syrenę przy dobrej zabawie na parkiecie. Losy meczu już dawno były rozstrzygnięte. Skończyło się na wygranej Śląska różnicą ponad 20 punktów. Najlepszym zawodnikiem był Radosław Hyży. Trafił wszystkie 10 rzutów z gry. Skończył mecz z dorobkiem 22 oczek. Wrocławianie kolejne spotkanie w lidze rozegrają w sobotę o 17:00, podejmą Polpharmę Starogard Gdański. To kolejny ważny mecz dla Śląska. Wrocławianie walczą przecież o play-off. Na razie zajmują 8. miejsce z tą samą liczbą punktów co 7. Asseco Gdynia. Areną wielkanocnego spotkania Ekstraklasy koszykarzy we Wrocławiu będzie Hala Orbita.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.